Hello everyone, MrFlipinski, witam was w odcinku podsumowującym turniej Shards of War. E, turniej naprawdę był awesome, bardzo, bardzo dobrze się bawiliśmy wraz z moją ekipą. Niestety odpadliśmy w ćwierćfinałach albo w półfinałach na hiszpańską <laughs> drużynę, także niestety nie lubię na nich najbardziej przegrywać, no ale byli lepsi, byli dużo bardziej przygotowani. E, o samym turnieju, turniej był e, organizowany przez Big Point, do wygrania było właśnie chyba dwanaście tysięcy złotych, trzy tysiące euro, coś takiego w każdym razie. I cóż, w turnieju pojawiło się naprawdę wiele emocji, szczególnie e, wśród mojej drużyny, wśród członków naszej załogi było naprawdę, naprawdę gorąco. Szczególnie przy tym ćwierćfinale, no bo wtedy odpadliśmy. Poprzednie mecze były łatwe, bo mm, oczywiście przygotowaliśmy się troszeczkę, ale to było tylko troszeczkę. Moim zdaniem było za mało treningów, niestety nie zasłużyliśmy chyba sobie znowu na podium. Powinniśmy więcej trenować. No cóż, mogę was zapewnić, mm, że przed następnymi turniejami z jakiejkolwiek gry będzie jeszcze więcej treningów, żebyśmy to my wygrywali, 'cause all I do is win. Ale nie zmienia to faktu, że naprawdę świetnie się bawiłem wraz z ekipą, wraz z ludźmi, którzy nas oglądali na żywo. Naprawdę były fajne emocje, to lubię. Wiele osób uważa, że Shards of War jest beznadziejną grą. E, ja tak nie uważam. Ja uważam, że to jest naprawdę sympatyczna gra e, dla każdego gracza. Bardzo łatwo można się wciągnąć w wir walki, od razu skoczyć na pole bitwy, od razu tłuc i e, mordować, bo głównie o to chodzi w dzisiejszych grach. Gdy dodamy te pikantne emocje, to jest naprawdę, naprawdę coś. Polecam naprawdę przetestować coś takiego i zagrać, szczególnie ze znajomymi. To jest najpiękniejsza opcja w tego typu grach, bo jeśli jest oczywiście jakaś losowa osoba, to gra się nieco, nieco inaczej. Sam turniej odbył się dwudziestego piątego do dwudziestego szóstego kwietnia, wtedy była faza grupowa. pierwszego i drugiego maja natomiast była już następna faza turnieju. W pierwszych meczach było naprawdę łatwo, wszystko mieliśmy przygotowane jako tako. Niestety, mm, gdy przeciwnik okazał się nieco mocniejszy, nasz plan totalnie zawiódł. E, rozbiliśmy się, nie mieliśmy wtedy nawet za bardzo lidera, który by nam, e, który by <laughs> nam e, dowodził. No i właśnie niestety zawaliło się wszystko i całe marzenia prysnęły. Ale to, tak jak mówiłem, nie jest najważniejsze. Chciałbym jeszcze raz podziękować mojej drużynie za to, że wzięła udział, za to, że byli ze mną e, i trenowali i chcieli, chcieli wygrać, ale niestety przeciwnicy byli lepsi, bardziej przygotowani. I wszystkim oglądającym za to, że byli w tych przyjemnych momentach, w tych mniej przyjemnych też byli i pocieszali, także dzięki dla was. Pozostaje wyciągnąć jakieś wnioski i podejść do następnych turniejów nieco lepiej, nieco z innym nastawieniem, bez też takiej spiny niepotrzebnej, bo myślę, że to było niekoniecznie potrzebne nam, chociaż e, wiele osób też nie rozumiało naszego podejścia. Mieliśmy trochę spin, mieliśmy e, generalnie dużo złości mogłoby się wydawać na naszym kanale TeamSpeak. To wynika z tego, że drużyna potrzebuje bardzo dużo dyscypliny, jak jest wiele osób, wiele kłótni, ktoś musi zapanować, musi e, ktoś się wydrzeć i w sposób surowy dowodzić drużyną, tak żeby ona jednak nie popełniała błędów, żeby wszyscy się słuchali. Tak więc to jest takie małe sprostowanie. Jeszcze parę osób pisało, że mamy jakieś zboostowane konta. Nie, nie mieliśmy zboostowanych kont, to były najnormalniejsze w świecie konta moich znajomych, którzy byli właśnie przy okazji mm, ze mną przy pierwszym turnieju, ale oczywiście też mieliśmy nieco inny skład, zmienił się praktycznie w poło- o połowę. Nie było z nami dwóch członków z poprzedniej ekipy, ale i tak bawiliśmy się nieźle. Także jeszcze raz wielkie dzięki dla Was, byliście naprawdę awesome. Mam nadzieję, że będzie więcej takich turniejów, gdzie będziemy mogli się pokazać, e, czy to może w grach jednoosobowych, czy też może w teamowych. Naprawdę przyjemnie się gra. Mam nadzieję, że będzie więcej takich akcji z innymi youtuberami albo z innymi turniejami takimi może już e, dla zwykłych graczy, może gdzieś się załapiemy. Okej, także dzięki za oglądanie. Jeśli chcecie sobie zagrać Shards of War, link w opisie, a ja się z wami żegnam i widzimy się w następnych odcinkach. Na razie, pa pa!